Są takie specjalne miejsca na świecie, emanujące ciszą, dostojeństwem i spokojem. I do takich miejsc należy Gietrzwałd w Warmińsko-Mazurskim, gdzie miały jedyne uznane przez Kościół objawienia maryjne w Polsce. I o całej tej historii chciałbym wam opowiedzieć. Gietrzwałd to miejscowość leżąca na drodze pomiędzy Olsztynem a Ostródą, 18 km od Olsztyna. Obszar ten w przeszłości zamieszkiwali Prusowie, wyniszczeni przez Krzyżaków. Na powstałe w ten sposób pustki w XIV wieku zaczęła napływać ludność polska z Mazowsza. Osiedlała się ona na dzisiejszych terenach Warmii i stąd ich nazwa Warmiacy. Gietrzwałd, niemieckie Dietrichswalde, został założony przez warmińską kapitułę katedralną. Kult Najświętszej Maryi Panny w Gietrzwałdzie datuje się od drugiej połowy XIV wieku. Związany najpierw był z Pietą, a od XVI wieku z obrazem Matki Bożej z Dzieciątkiem, umieszczonym w miejscowym kościele. Obraz przedstawia Maryję okrytą ciemnoniebieskim płaszczem, trzymającą na lewym ramieniu dziecię, ubrane w długą czerwoną suknię. W 1717 roku obraz został ozdobiony srebrnymi koronkami. Kult obrazu potwierdzają liczne wota. Okres objawień to okres rządów żelaznego kanclerza Bismarcka i nasilonego działania jego Kulturkampfu. Okres, kiedy wszystko co polskie i związane z religią katolicką było niszczone i straszliwie prześladowane. Zamykano w więzieniach katolickich księży, różnymi ustawami uniemożliwiano księżom i biskupom głoszenie Ewangelii oraz prowadzenie duszpasterstwa. Kasowano i zamykano dobra kościelne. Zlikwidowano najstarsze na ziemiach polskich seminarium duchowne w Braniewie. W 1873 roku zakazano nauczania języka polskiego w szkołach. I właśnie wówczas, niespodziewanie dla wszystkich, jakby dla pokrzepienia serc, w Gietrzwałdzie ukazała się Matka Boża, przemawiając do dwóch polskich dziewczynek w ich ojczystym języku.
Wiosną 1877 roku Justyna Szafryńska przygotowywała się do pierwszej Komunii Świętej. Nie przychodziło jej to łatwo. Dopiero 27 czerwca w środę złożyła pomyślnie ostatni egzamin u księdza proboszcza Weisla i uradowana wracała z matką do domu. Dochodziła już godzina 9 wieczorem, dlatego matka przynaglała Justynę, aby szła prędzej. Nadciągała noc, a ponadto zanosiło się na burzę. Minęły właśnie plebanie, gdy dzwon na wieży kościelnej zadzwonił na Anioł Pański. Przystanęły więc obie, zwracając twarz w kierunku kościoła i zaczęły odmawiać modlitwę. Ponaglana przez matkę Justyna przerwała modlitwę, mówiąc: czekajcie no, matulu, aż zobaczę, co to takiego białego na drzewie. Dziewczynka dostrzegła bowiem w koronie rosnącego przy plebanii drzewa klonu jakąś dziwną jasność. W pierwszej chwili pomyślała, że to ogień. Zafascynowana zjawiskiem zdawała się nie słyszeć głosu matki. Z uporem wpatrywała się w oddalone drzewo. Niezwykła jasność przybrała w tym czasie postać człowieka. Justyna, szarpnięta za rękę, sprawiała wrażenie jakby przebudzonej z głębokiego snu. Dziwne zachowanie Justyny zauważył przechodzący obok proboszcz, ksiądz Augustyn Weisel. Podobnie jak matka dziewczynki, nie widział żadnej jasności, ale otworzył ogród przy plebanii i podprowadził Justynę w pobliże wskazanego przez nią drzewa. Dziewczynka była ekstatycznie wpatrzona w drzewo klonu i opowiadała coś o ślicznej pani, która z uśmiechem zachęcała ją, aby przychodziła tu odmawiać różaniec. Pani znajdowała się pośród niezwykłej jasności. Była ubrana na biało, z długimi włosami opadającymi na ramiona. Siedziała na złocistym tronie udekorowanym perłami. Po chwili zauważyła również w blasku bijącym z nieba zstępującego anioła ze złotymi skrzydłami, w biało-złotej szacie, z białym wieńcem na skroniach. Anioł złożył niski pokłon swojej pani. Gdy oniemiała z wrażenia Justyna skończyła odmawiać pozdrowienie anielskie, zaczęły z matką odmawiać różaniec. Dopiero kiedy skończyły, objawienie również zakończyło się. Pani wstała z tronu i razem z aniołem uniosła się do nieba. Jak się później okazało, był to dopiero początek cudownych wydarzeń w maleńkiej warmińskiej miejscowości. Gdy Justyna opowiedziała to wszystko proboszczowi, ten nie miał wątpliwości, że dziewczynka była świadkiem jakiegoś nadprzyrodzonego widzenia. Następnego dnia, 28 czerwca, do Justyny dołączyła jej kuzynka, Barbara Samulowska.
W godzinę objawień, a była to wigilia uroczystości świętego Piotra i Pawła, patronów parafii, we dwie zaczęły odmawiać modlitwę różańcową. I znowu, kiedy dzwon uderzył na wieczorny anioł pański, drzewo zajaśniało niezwykłym blaskiem. Najpierw zjawił się tron, potem Matka Boża w towarzystwie dwóch aniołów. Po dłuższej chwili aniołowie przynieśli jej dzieciątko Jezus, promieniujące niezwykłym światłem, odziane w białą, wyszywaną złotem szatę. W lewej ręce trzymało kulę zwieńczoną krzyżem, insygnia władzy królewskiej. Nad wszystkim pojawił się jeszcze jeden anioł, który wskazywał na wielki krzyż w pozycji poziomej, bez wizerunku Chrystusa ukrzyżowanego. To objawienie trwało około pół godziny, podobnie jak poprzednie. W niedzielę 1 lipca Justyna Szafrańska przystąpiła do pierwszej Komunii Świętej. Tego dnia dziewczęta, nie pytając o zgodę proboszcza, nawiązały dialog z Maryją. Kim jesteś, piękna pani? Jestem Maryja Panna, niepokalanie poczęta, Matka Różańcowa, a przychodzę z nieba. Czego od nas żądasz? Chcę, abyście codziennie odmawiały różaniec. Tymi słowami niebieska Pani nie tylko potwierdziła swoją tożsamość, ale też, podobnie jak w Lourdes, odwołała się do niedawno ogłoszonego, choć wciąż budzącego spory dogmatu o niepokalanym poczęciu. Od 24 lipca Maryja objawia się dziewczynkom trzykrotnie w ciągu dnia i za każdym razem, gdy odmawiają wraz z coraz liczniej gromadzącymi się pielgrzymami różaniec. 28 lipca zatroskana Maryja kieruje przez usta młodych wizjonerek mocne słowa do zgromadzonych przy klonie ludzi. Teraz, przed końcem świata, szatan obchodzi ziemię jak zgłodniały pies, aby pożreć ludzi. Wielokrotnie w czasie objawień Maryja przypominała o wielkiej mocy i znaczeniu mszy świętej w życiu wierzącego człowieka. Jeśli uważnie prześledzimy treść gietrzwałdzkich objawień, to zauważymy, że najważniejszym życzeniem Matki Chrystusa było wezwanie do modlitwy, szczególnie modlitwy różańcowej. Jednak Maryja któregoś dnia mocno wyakcentowała, że od różańca ważniejsza jest Eucharystia. 20 sierpnia Justyna zapytała, czy z powodu rozpoczęcia roku szkolnego mają przychodzić na różaniec rano przed mszą świętą? Matka Boża odpowiedziała, najpierw wysłuchać mszy świętej, a potem odmawiać różaniec, ponieważ msza jest ważniejsza od różańca.
Ciekawym faktem w orędziu Niepokalanej jest też jej częste wezwanie skierowane do modlących się ludzi, by byli posłuszni kapłanom. Maryja zachęcała przez wizjonerki do częstego korzystania z sakramentu pojednania i korzystania z porad spowiedników, którzy mają łaskę rozeznawania prawdy i każdemu potrafią wskazać drogę prowadzącą do Boga. 7 września na pytanie, czego sobie życzy Matka Boża od duchowieństwa, Barbara Samulowska usłyszała z ust Maryi: kapłani powinni gorliwie modlić się do Najświętszej Panny. Wtedy ona zawsze będzie przy nich. Jak zachowywały się dziewczęta podczas objawień? Barbara i Justyna, ujrzawszy Maryję, składały niski pokłon i przez kilka chwil trwały w tej postawie. Potem podnosiły się, spoglądając niewzruszenie na drzewo klonu, na którym widziały najjaśniejszą Pannę. Oczy podczas objawienia miały szeroko otwarte i nieruchome, źrenice zwrócone ku górze, ku niebu. Świadkowie zauważyli również pewną jasność na obliczu dziewcząt. Ich ciała podczas objawień pozostawały jakby bez czucia. Ramiona i ręce i palce były miękkie i pozwalały się w każdym kierunku naginać, co nie wywoływało na twarzach wizjonerek najmniejszego skurczu. W zeznaniu Justyny Szafryńskiej spisanym przez komisję biskupią, która przybyła do Gietrzwałdu na zlecenie biskupa warmińskiego Filipa Kremenca, czytamy: Ze zbliżeniem się objawienia nagle powstawała całkowita ciemność wokół mnie. Różaniec, który zaczęłam odmawiać, odmawiałam w duchu dalej po rozpoczęciu się objawienia, aż do chwili, gdy skierowałam do zjawy zadane mi pytanie, co też działo się w duchu. Nie wiem, co działo się w tym czasie koło mnie, nie czułam, gdy mi ściskano rękę. Widziałam objawienie także wtedy, gdy ktoś zakrył mi oczy. Skoro tylko zjawa zaczęła podnosić się z krzesła, co oznacza zakończenie się objawienia, oddaję niski pokłon i gdy znowu się podniosę, widzę wszystko na nowo, w zwyczajnym świetle dziennym. Odpowiedzi, które otrzymuję na moje pytania, udzielane są tak głośno, że powinny być słyszane na całym placu kościelnym. Wydaje mi się, że zjawa porusza przy tym wargami. Objawienia Matki Bożej trwały nieprzerwanie od 27 czerwca do 16 września 1877 roku.
Łącznie w ciągu 82 dni Maryja ukazała się 160 razy. Spuścizna archiwalna umożliwia odtworzenie tego, co działo się każdego dnia, kto w spotkaniu brał udział, w jaki sposób objawiała się Matka Boża, co mówiła. Trzeba podkreślić mocno fakt, że Maryja przemawiała do dwóch wizjonerek wyłącznie po polsku, czyli w języku, w którym dziewczynki mówiły na co dzień. Objawienia natomiast dokumentowano zarówno w języku polskim, jak i niemieckim. Oprócz treści stricte religijnych, dotyczących duchowości i zbawienia ludzi, odmawiania różańca czy innych form pobożności, dziewczynki pytały Matkę Bożą o wiele szczegółowych spraw związanych z sytuacją społeczno-polityczną, prześladowaniem Kościoła, obsadzaniem kapłanami parafii warmińskich w okresie Kulturkampfu. Przebieg objawień znany dzięki szczegółowym opisom i dokumentacji prowadzonej przez proboszcza parafii gietrzwałdzkiej, księdza Augusta Weischela. Kolejnym bardzo ważnym źródłem do poznania historii objawień są protokoły przesłuchań widzących, a także urzędowe relacje komisji biskupich oraz różne doniesienia kapłanów i świeckich. Między wieloma pytaniami o zdrowie i zbawienie różnych osób dzieci zapytały także, czy Kościół w Królestwie Polskim będzie oswobodzony oraz czy osierocone na skutek Kulturkampfu parafie na południowej Warmii wkrótce otrzymają kapłanów. W odpowiedzi usłyszały: tak, jeżeli ludzie gorliwie będą się modlić, wówczas Kościół nie będzie prześladowany, a osierocone parafie otrzymają kapłanów. Wieść o objawieniach spowodowała napływ do Gietrzwałdu licznych pielgrzymów. Pierwszą wzmiankę o objawieniach podał pelpiński pielgrzym w 1877 roku. Podczas trzydniowych obchodów Święta Narodzenia Matki Bożej zgromadziło się w Gietrzwałdzie aż 50 tysięcy ludzi. Z pobłogosławionego przez Matkę Bożą 8 września 1877 roku źródełka pielgrzymi od lat czerpią wodę, która przyniosła ulgę cierpiącym i liczne uzdrowienia. 6 września 1877 roku w miejscu, gdzie dzieciom ukazała się Matka Boża, umieszczona została kapliczka z figurą Najświętszej Maryi Panny. Została ona wykonana w Monachium.
Objawienia wstrząsnęły Warmią i życiem lokalnej społeczności. Z perspektywy coraz trudniejszego położenia ludności polskiej w państwie pruskim potraktowano je jako ważny znak, symbol obrony zarówno katolików, jak i polskiej społeczności. Polacy ze wszystkich zaborów zaczęli gromadnie nawiedzać Gietrzwałd. Nawet kilkaset tysięcy osób w tym czasie pielgrzymowało ze wszystkich zaborów do Gietrzwałdu. Aczkolwiek przybywali tutaj także pielgrzymi innych narodowości, niemieckiej, Kaszubi, Mazurzy, Litwini. Objawienia miały także olbrzymi wpływ na całą społeczność Gietrzwałdu. Z informacji, do jakich udało mi się dotrzeć na miejscu, bo byłem w Gietrzwałdzie, udało mi się uzyskać informację, że w tym czasie w tej małej miejscowości funkcjonowały bardzo dobrze 4 oberże. I po objawieniach one wszystkie musiały się zamknąć, ponieważ przestały mieć chętnych na korzystanie z ich usług. Co do samych objawień, to w momencie, kiedy ksiądz Weisel stwierdził, że jest przypuszczenie, że to jest prawdziwe objawienie, obie dziewczynki zostały rozdzielone, zabrane ze swoich rodzinnych domów i każda z nich musiała zamieszkać u innej rodziny, zupełnie obcej. I osoby te pilnowały, aby dziewczynki ze sobą się nie kontaktowały. Także w trakcie objawień też one były rozdzielone, a po objawieniach były przepytywane z tego, co Matka Boża im powiedziała i czy to się zgadza i pokrywa jedno z drugim. W trakcie objawień dziewczynki nakłuwano również szpilkami, igłami i one nie reagowały, co jednoznacznie daje informację o tym, w jakim one były stanie. Losy obu wizjonerek do pewnego czasu po objawieniach były takie same. Obie zostały siostrami w zakonie szarytek świętego Wincentego a Paolo. Najpierw w Chełmie, a potem w Paryżu. Z Paryża Barbara Samulowska, imię zakonne Stanisława, wyjechała z misją do Gwatemali, gdzie zmarła 6 grudnia 1950 roku w opinii świętości.
2 lutego 2005 roku w Bazylice Gietrzwałdzkiej arcybiskup Edmund Piszcz, metropolita warmiński, otworzył proces beatyfikacyjny siostry Stanisławy Barbary Samulowskiej. Natomiast Justyna Szafryńska w 1897 roku opuściła zakon i powróciła do życia w stanie świeckim. Poślubiła w 1899 roku w Paryżu Raymonda Etienne Bigota. Po 1904 roku ślad o niej zaginął. Nie wiadomo, gdzie spędziła resztę życia oraz gdzie jest pochowana. Ówczesny biskup warmiński Filip Krementz jeszcze podczas trwania objawień w 1877 roku zwołał specjalną komisję teologów, by gruntownie zbadali sprawę. Komisja przebywała w Gietrzwałdzie już od 20 sierpnia, jeszcze podczas trwania objawień. W liczącym 47 stron sprawozdaniu zajęła stanowisko pozytywne, a dziewczęta określiła jako bezpretensjonalne, proste, naturalne, dalekie od jakichkolwiek przebiegłości. Na początku września 1877 roku biskup powołał ponadto komisję składającą się z trzech lekarzy, by zbadali wizjonerki podczas objawień. Lekarze orzekli, że symulacja nie wchodzi w rachubę. W czasie objawień u dziewczynek zaobserwowali zwolnienie tętna, utratę ciepłoty w rękach i ramionach, zastygnięcie twarzy.